Że gdziekolwiek jesteś, żyj tak, jakby to było najważniejsze miejsce w twoim życiu i najważniejszy czas. To też jeden z moich mentorów mnie nauczył. Jak wynajmował mieszkanie, to je urządzał tak, jakby tam miał mieszkać do końca życia. Czyli czyścił, sprzątał, nie wiem, okno wymienił. Mówił czasami, że nawet właściciel był w szoku, co zrobiłem. A za pół roku już tam nie mieszkał. Gdzie teraz mieszkasz? A, gdzie indziej wpadnij do mnie. Ja przyjeżdżam, on mówi, tutaj, wiesz, to robiłem, to robiłem, naprawdę? No, dwa miesiące tutaj przygotowywałem. Za pół roku już nie mieszka. Ale wszędzie mieszkał tak, jakby to było jego miejsce na ziemi do końca życia. Czyli wszędzie był u siebie. Rozumiesz to, co miałem z księgarnią, że ja byłem u siebie. Co, jakie to znaczenie, ile, ile kosztował wystrój? To był wystrój dla mnie, nie, nie, nie dla ludzi tak naprawdę. Że ja wchodziłem, siadałem na fotelu i sobie myślałem, to jest mój świat. I któregoś dnia poczułem, no najwyższy czas zwinąć ten świat, bo już tego nie potrzebuję. Spełniłem, zrobiłem, poczułem. Ale ludzie nie rozumieli, na przykład jak ja mówiłem, że moim celem w tej księgarni jest doświadczyć czegoś nowego.